Świat finansów stoi u progu cyfrowej rewolucji. Banki centralne na całym świecie badają cyfrowe waluty banku centralnego, czyli C B D C, jako potencjalną ewolucję pieniądza. Wyobraź sobie świat, w którym fizyczna gotówka jest mniej powszechna, a transakcje cyfrowe królują. Zasadniczo C B D C to cyfrowe reprezentacje waluty fiducjarnej danego kraju, emitowane i wspierane przez sam bank centralny. W przeciwieństwie do tradycyjnych depozytów bankowych, C B D C stanowiłyby bezpośrednie roszczenie wobec banku centralnego. Oznacza to, że osoby prywatne i firmy mogłyby potencjalnie posiadać konta bezpośrednio w banku centralnym, omijając pośredników banków komercyjnych. Zwolennicy C B D C podkreślają ich potencjał w modernizacji systemów finansowych, promowaniu włączenia finansowego i usprawnianiu płatności transgranicznych. Jednak wprowadzenie C B D C budzi również obawy dotyczące prywatności, bezpieczeństwa i potencjalnego nadużycia władzy przez bank centralny. Debata na temat C B D C dopiero się zaczyna, a jej wynik niewątpliwie ukształtuje przyszłość pieniądza i finansów. Najbardziej fundamentalna różnica między C B D C a kryptowalutami, takimi jak Bitcoin, tkwi w ich architekturze centralizacja kontra decentralizacja. C B D C, jak sama nazwa wskazuje, są centralnie kontrolowane przez banki centralne. Ta scentralizowana kontrola daje bankom centralnym znaczną władzę nad walutą, w tym możliwość monitorowania transakcji, zamrażania kont, a nawet dewaluacji waluty poprzez politykę pieniężną. Kryptowaluty z drugiej strony są zbudowane na zdecentralizowanych sieciach zwanych blockchainami. Ta rozproszona natura oznacza, że żadna pojedyncza jednostka nie ma kontroli nad kryptowalutą. Zamiast tego sieć opiera się na mechanizmach konsensusu, takich jak Proof of Work lub Proof of Stake, aby weryfikować i dodawać nowe transakcje do łańcucha bloków. Ta decentralizacja zapewnia, że waluta jest odporna na cenzurę, manipulacje i pojedyncze punkty awarii. Kryptowaluty mogą być bardziej zmienne i mniej przyjazne dla użytkownika niż C B D C, które są wspierane przez stabilność i infrastrukturę banków centralnych. Ostatecznie preferowane podejście zależy od indywidualnych wartości i priorytetów. C B D C ze względu na swoją scentralizowaną naturę dają bankom centralnym niespotykany dotąd poziom kontroli nad systemem monetarnym. Banki centralne miałyby bezpośredni nadzór nad emisją i dystrybucją C B D C, co pozwoliłoby im skuteczniej wdrażać politykę pieniężną. Mogłyby na przykład bezpośrednio wprowadzać płynność do gospodarki lub wdrażać ujemne stopy procentowe z większą precyzją.
Banki centralne mogłyby potencjalnie śledzić każdą transakcję dokonywaną za pomocą C B D C. Chociaż budzi to poważne obawy dotyczące prywatności, mogłoby to również pomóc w zwalczaniu nielegalnych działań, takich jak pranie pieniędzy i uchylanie się od płacenia podatków. Pod względem bezpieczeństwa C B D C mogą oferować zarówno zalety, jak i wady. Banki centralne zazwyczaj stosują solidne środki bezpieczeństwa w celu ochrony swoich systemów przed cyberatakami i oszustwami. Jednak scentralizowana natura C B D C czyni je również głównym celem dla hakerów. Wreszcie C B D C mogłyby znacznie zwiększyć szybkość transakcji, szczególnie w przypadku płatności transgranicznych. Porównując C B D C do kryptowalut, kluczowe jest rozpoznanie ich fundamentalnie różnych filozofii i funkcjonalności. C B D C jako instrumenty banków centralnych dają władzom bezpośrednią kontrolę nad emisją, dystrybucją, a nawet monitorowaniem transakcji. Kryptowaluty, takie jak Bitcoin, działają w sieciach zdecentralizowanych, odpornych na taką scentralizowaną kontrolę. Oba systemy stwarzają wyzwania bezpieczeństwa. C B D C, choć potencjalnie korzystają z infrastruktury bezpieczeństwa banków centralnych, stają się głównym celem cyberataków ze względu na swoją scentralizowaną naturę. Kryptowaluty, zabezpieczone zasadami kryptograficznymi i sieciami rozproszonymi, są bardziej odporne na pojedyncze punkty awarii, ale wymagają solidnych indywidualnych praktyk bezpieczeństwa. C B D C mają potencjał do niemal natychmiastowych transakcji dzięki scentralizowanemu przetwarzaniu, co czyni je wydajnymi w przypadku płatności krajowych i transgranicznych. W gruncie rzeczy wybór między C B D C a kryptowalutami sprowadza się do kompromisu między scentralizowaną kontrolą i bezpieczeństwem, a zdecentralizowaną wolnością i prywatnością. Podczas gdy C B D C i kryptowaluty reprezentują różne podejścia do walut cyfrowych, rośnie zainteresowanie badaniem potencjalnych synergii między nimi. Jedno z potencjalnych zastosowań polega na wykorzystaniu przejrzystości i niezmienności blockchaina w celu zwiększenia bezpieczeństwa i możliwości audytu systemów C B D C. Rejestrując transakcje w blockchainie, banki centralne mogłyby stworzyć odporny na manipulacje rejestr, który można publicznie zweryfikować, zmniejszając ryzyko oszustw i manipulacji. Blockchain mógłby ułatwić szybsze i tańsze płatności transgraniczne, omijając złożoność i koszty związane z tradycyjnymi systemami bankowości korespondencyjnej. Jednak integracja blockchaina z C B D C stwarza wyzwania techniczne i operacyjne wymagające starannego planowania i współpracy.
Pojawienie się C B D C i ciągła ewolucja kryptowalut wskazują na przyszłość, w której różne formy pieniądza cyfrowego współistnieją i potencjalnie konkurują w globalnym ekosystemie finansowym. C B D C, wspierane stabilnością i infrastrukturą banków centralnych, mogłyby stać się dominującą formą gotówki cyfrowej w codziennych transakcjach. Kryptowaluty prawdopodobnie nadal będą się rozwijać jako alternatywne aktywa, magazyny wartości i platformy dla zdecentralizowanych aplikacji. Mogą również pojawić się modele hybrydowe, łączące elementy C B D C i kryptowalut, oferując korzyści obu światów.